Witajcie, rodacy! Zastanawialiście się kiedyś, jakby wyglądał turowy, a przede wszystkim dobrze zrobiony Counter-Strike? Jeżeli tak, a nawet nie, no to i tak zapraszam was do recenzji bardzo wciągającej turowej strzelanki o nazwie Frozen Synapse. Gra ta pozwala nam się wcielić w człowieka, który koordynuje poczynaniami żołnierzy, których mamy ogólnie 5 klas. Snajpera, który przez pół mapy może zabić, granatnika, faceta z shotgunem, który sprawdza się tylko na krótkie dystanse, jest też ziom od ciężkiego sprzętu, jakim jest rakietnica, która tak jak i granatnik może rozwalać i skruszać ściany w zniszczonym środowisku tejże gry. No i na końcu mamy taką uniwersalną postać, która dzierży karabin maszynowy. Jednak pomówmy o turach i możliwościach, jakie ta gra kryje, a jest ich sporo. Otóż jedna tura to 5 sekund rozgrywki, a maksymalnie owych posunięć możemy zrobić 9. Dodatkowo naszym wojakom możemy wydawać dość szczegółowe polecenia, co mają robić. Czy na przykład tu mają przykucnąć, czy ma zignorować drugiego wroga, nie strzelać, ma biec, czy na przykład poczekać 2 sekundy i dopiero potem wykonać ruch. Pojedynczo te komendy może wydają się proste, jednak jeżeli połączymy je w kombinację, to dają niemal nieograniczone możliwości taktyczne. Ale mało tego, jak już zaplanujemy swój ruch, to możemy wcisnąć guzik i zobaczyć, czy na pewno zaplanowaliśmy dobrze. Jeżeli tak, to wtedy po wciśnięciu magicznego guzika o nazwie commit zaczyna się dziać akcja, a tętno nam się zwiększa. Jednak to dopiero nawet nie połowa. Otóż słuchajcie dalej. By w pełni oddać symulacje taktyczne, mamy nawet możliwość w fazie planowania sterować ruchami wroga dokładnie tak samo, jak możemy to robić z naszymi wojakami. I teraz zaczyna się ciężka umysłowa praca w naszej głowie, bo jeżeli gramy z przeciwnikiem, który jest tak samo mądry jak my, to rozstawiamy jego żołnierzy, jak my byśmy w tej sytuacji postąpili. Jednak jeżeli jest tak samo mądry, to on wie, że tak postąpimy i może zrobić zupełnie inaczej. Tylko że jeżeli on wie, że my zrobilibyśmy to samo, co on pomyślał, co my zrobilibyśmy, to czy warto zrobić ten ruch, bo my przecież go przewidzieliśmy. No, tak w zasadzie masło maślane, ale na tym ta gra polega. Są to szachy. Trzeba myśleć 3 ruchy przed tym, co zrobi nasz przeciwnik. Jednak ta szachownica ma różne tryby rozgrywki, zarówno w singleplayerze, gdzie mamy do dyspozycji ponad 50 różnorodnych misji, jak i w multiplayerze. W rozgrywce dla pojedynczego gracza sporo się dzieje, ponieważ autorzy zaimplementowali naprawdę ciekawe akcje i kompletnie nie mamy wrażenia, że znowu podchodzimy do podobnej misji. A zresztą, co będę się produkował? Pokażę wam i omówię kilka przykładów.
Mamy misję, w której musimy przeprowadzić grupę VIP-ów przez całą mapę, gdzie co rusz jacyś wrogowie nas nachodzą. I muszę wam powiedzieć, że końcówka tej misji jest naprawdę ekscytująca, bo przeciwnicy z każdej strony się pojawiają, no a gdy źle to rozegramy, to wszystko zaczyna się od nowa. Oczywiście na kompletnie innej mapie, bo tu wszystko generowane jest losowo. Wcielamy się nawet w złoczyńców, którzy mają zabijać cywilów, którzy uciekają w każdą stronę, by tylko uniknąć gradu naszych kul. No, misja trochę kontrowersyjna, jak ta z Call of Duty na lotnisku, z tym, że tutaj podana w mniejszej skali. Musimy zbierać paczki i uciekać z nimi za mapę, wprowadzać hakera do silnie strzeżonego pokoju, by tam przechwycił dane. Mamy misję, w której trzeba chronić VIP-ów, no i naprawdę sporo, sporo więcej. Jednak generalnie cała moc tejże gry jest w multiplayerze, gdzie dwoje tęgich umysłów staje, no w przenośni, naprzeciw siebie. Zacznijmy może od najbardziej obleganego w multim trybu, czyli eksterminacji, która jest po prostu takim deathmatchem, gdzie gracze zostają rzuceni na mapę, która jest oczywiście losowa. No i mamy zabić oddziały przeciwnika dzięki sile naszego umysłu taktycznego. Oczywiście wszystko odbywa się tak samo jak w singlu, czyli możemy również przesuwać żołnierzy wroga, aby w teorii tylko przewidzieć, kto by wygrał starcie, jeżeli faktycznie by tak zrobił i co nasze wojska na to poradzą. Warto jeszcze powiedzieć o takich drobnych aspektach, a mam tu na myśli, że jednocześnie takich walk możemy toczyć naprawdę dużo, a przełączenie się między rozgrywką z innym graczem trwa 5 sekund. Więc jeżeli mamy umysł szachisty, możemy toczyć bitwę na wielu polach jednocześnie. Zaskoczyło mnie również to, że jeżeli gracz wyjdzie z rozgrywki, bo na przykład uzna, że przegra już na bank albo zniknie mu internet, no nieważne, to nasza potyczka wcale nie przepada, a jest trzymana na serwerach. I jeżeli owy gracz wróci do gry i wykona swój ruch, to poinformuje nas gra o tym poprzez e-maila. No, genialny i prosty pomysł, więc nie ma oszukiwania i nie ominiemy statystyk, których oczywiście gra nie jest pozbawiona. Jednak mało tego, każdy mecz, jaki rozegramy w multiplayerze, potem możemy na spokojnie odtworzyć z menu głównego. No i nie wiem, pochwalić się znajomemu, bądź podpatrzeć, jak wróg rozmieszczał swoich przeciwników, albo uploadować go szybko na YouTube'a, bo gra ma wbudowaną taką opcję. No i tak generalnie przedstawia się Frozen Synapse. Gra ta niesamowicie wciąga. Może nie widać tego, a na pewno nie czuć przez wideo, jednak jeżeli gramy w nią, to każdy stracony członek zespołu to strzał w naszą, no prawie godność, bo gość nas przechytrzył i za wszelką cenę chcemy się odegrać. Gra ta potrafi, no naprawdę wytworzyć adrenalinkę, a przecież tak niepozornie wygląda.
Jedyne, co mi się w tej grze nie podoba, to tak naprawdę jej cena. Na Steamie bez zniżek gra kosztuje prawie 20 dolców. Jednak i na to mam sposób. Otóż panowie deweloperzy byli na tyle uprzejmi, że dali mi dodatkowy jeden klucz i owym mogę się z wami podzielić. Oczywiście świat jest brutalny i nie ma nic za darmo, więc aby wygrać klucz do pełnej wersji Frozen Synapse, musicie w komentarzach napisać coś na temat tej gry, a jedna osoba zostanie wylosowana. Dodatkowym elementem, bym mógł rozdać klucz, jest to, że ten film musi zebrać 300 łapek. No niestety, tak jak powiedziałem, świat jest brutalny. Tak więc cóż, ta produkcja w pełni zasługuje na ocenę 8 na 10. Zapraszam Was do brania udziału w konkursie. No i cóż, tym optymistycznym akcentem zakończymy. Trzymajcie się, cześć!